Dzień drugi testu strojenia fabrycznego zupełnie W R X dwa tysiące piętnaście szesnaście, Amerykańca oczywiście, z pięć M T. Fabryczny silnik, fabryczny układ wydechowy, fabryczny dolot, paliwo dziewięć osiem i nasz custom tune dzień dwa, siedemdziesiąt dwa stopnie na końcu sześć i pół tysiąca obrotów, siedemdziesiąt pięć stopni za intercoolerem. Ci, co się kłócą i mówią, że na tym intercoolerze da się czterysta koni zrobić, czy w W R X-ie starszym, czy nowszym, no mają naprawdę pojęcie względne, bardzo względne o tym, co można osiągnąć. I tak de facto to jest mapa na trzysta koni i czterysta niutków na seryjnym układzie wydechowym. Dosyć dopracowania, widać, że stuki się pojawiają. Stuki to nie są stuki, ale zwiększenie poziomu dźwięku pojawia się przy zamykaniu przepustnicy. A reszta jest praktycznie zupełnie czysto. Mm, z innymi odpipe'em i z wyrzuconymi T G V-ami sądzę, że byśmy mieli tutaj trzysta dwadzieścia koni. Moment obrotowy jest tylko kwestia ustawienia. Ja ustawiam to na czterysta newtonometrów z, z paru względów. Czyli te T G V i ten J-Pipe z portkatem by dał gdzieś dwadzieścia do trzydziestu koni i wtedy moment się wypłaszcza między cztery tysiące a sześć i pół, dostajemy następne piętnaście do dwudziestu newtonometrów. I jest bardzo miło.